Teraz już nawet nie kojarzę tak pierwszego seta, ale faktycznie no, mieliśmy jakieś kontry, szanse po swojej stronie i ten wynik na pewno był dużo bliżej, dużo bardziej na styku niż w tym spotkaniu u nas. No ale gdzieś tam Rzeszów konsekwentnie, myślę, że dzisiaj naprawdę kapitalną grą w obronie, bo dzisiaj trzeba pochwalić te Pawła Zatorskiego, który naprawdę dobre ciosy dzisiaj wyciągał, zamieniali to, to na te, te kontry na punkty i się nakręcali i szybko, tak jakby tak wspomniałeś, nasza przewaga z tego meczu w Zawierciu gdzieś się ulotniła, no próbowaliśmy wracać cały czas z głową do góry i, i następnego seta zaczynać przy zero zero z pozytywnym nastawieniem. No w drugim niestety no tak szybko nam odjechali i nam dosyć wyraźną przewagę, więc ciężko było już cokolwiek zrobić i no i znowu ten trzeci set gdzieś wlał w nasze serca troszeczkę optymizmu, bo mieliśmy gdzieś te dwa, trzy punkty przewagi, no Rzeszów też pewnie gdzieś z tyłu głowy to wisiało, żeby nie mieć powtórki z ostatniego spotkania. No ale końcówka w ich wykonaniu kapitalna, z dwie mocne zagrywki, jedna trochę szczęśliwie po, po taśmie, mieliśmy remis, blok i no i dzisiaj wygrywają zasłużenie, no tak jak wspomniałeś, no na pewno nie jesteśmy z tego powodu szczęśliwi, ale daliśmy myślę z siebie wszystko, ci co, ci co cała drużyna, ci co dzisiaj wchodzili, czy ci co byli w kwadracie, to daliśmy tyle, ile mieliśmy, na dzisiaj troszeczkę zabrakło. Czy naszych kibiców oczywiście tylko można chwalić, oczywiście było ich słychać cały czas, tutaj dawali radę, jak zresztą przez cały sezon, więc, więc za to im wielkie dzięki. No i tak jak wspomniałeś, no mieliśmy tą przewagę tych trzech punktów, wszystko, wszystko szło w dobrym kierunku, ale gdzieś nie skończyliśmy jednego czy drugiego side-outu, teraz gdzieś nie przeasekurowaliśmy łatwiej, łatwiej, łatwej piłki. No i Rzeszów to wykorzystał, no nie wiem do ilu się skończyło, ale później oni odskoczyli na trzy czy cztery punkty, już było po, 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 po meczu praktycznie, no ale walczyliśmy jeszcze do końca, bo nie takie końcówki jeszcze można było wygrywać, tutaj przy zagrywkach Kaliego też gdzieś Defalco zaryzykował, między ręce gdzieś trafił, no, no dzisiaj mówię, byli lepsi, kończyli te trudniejsze piłki, lepiej bronili i tyle, no. Tak jak wspomniałem, no mi pozostaje jeszcze raz podziękować naszym fanom za, za cały rok tego kapitalnego dopingu. Wynikowo nie jest oczywiście perfekcyjnie, no nikt nie będzie tutaj yy, ukrywał, że, że czwarte miejsce to jest jakiś, jakiś wielki sukces. Yy, na pewno mamy Puchar C E F, to gdzieś jest pozytywna, pozytywna wiadomość, jeszcze w tym pucharze klub nie grał, więc tutaj próbuję się lekko pocieszyć, że, że spróbujemy się w tym pucharze. Ciężko, ciężko, no mieliśmy różne, różne momenty, graliśmy rundę zasadniczą, pierwszą sześć, ogólnie rundę zasadniczą. Na pewno bardzo dobrze, skończyliśmy na drugim miejscu, więc tutaj nie ma się jakby za bardzo czepiać, jakieś dwa, może dwa spotkania, gdzie zagraliśmy gorzej, w których przegraliśmy, w resztę zawsze, zawsze walczyliśmy i, i te punkty zbieraliśmy. Pierwszy rok w Lidze Mistrzów, no myślę, że, że w tej grupie też mogliśmy zrobić troszeczkę więcej, mieliśmy swoje szanse, żeby, żeby gdzieś wygrać z tym Halkbankiem, później trafić troszeczkę na, na lepszą drabinkę, ale wyszło tak jak wyszło, więc nie wiem, czy tutaj uda Czy sukces wyjścia z grupy z trzeciego miejsca to jest, to jest coś dużego, aczkolwiek na pewno nie było wstydu w tym, w tym, w tym sezonie Ligi Mistrzów. Cóż, cóż tam mieliśmy dalej? No, awansowaliśmy do finału Pucharu Polski, w którym gdzieś przez małe problemy nie zaprezentowaliśmy się na pewno najlepiej. Chociaż tak jak wspomniałem, nie wiem, progres w stosunku do zeszłego roku, no to bycie w tym finałowej czwórce tego turnieju, no i cóż, i, i play-offy, pięć morderczych spotkań z Olsztynem, później walka z Jastrzębiem i kolejne pięć. Więc no, na pewno w tej końcówce nie byliśmy najświeżsi, bo gdzieś te, gdzieś te, tak jak wspomniałeś, te spotkania grania co trzy dni zostały w nogach, ale pokazaliśmy dużo serca, charakteru, nigdy nie, nie zwiesiliśmy głowy, walczyliśmy do końca, nawet dzisiaj, mimo dwóch setów przegranych w trzecim, dalej wierzyliśmy, że możemy to odwrócić. Niestety się nie udało, bo, bo rywale też, też grają, też chcieli ten medal zdobyć. I, i tyle w skali szkolnej. Nie wiem, nie chcę tutaj, myślę, że trójka i awans do następnej klasy to byśmy, byśmy zdali, ale na pewno apetyty były większe u nas i jakbyśmy skończyli to z medalem, to na pewno byłoby, byłaby ocena wyższa.